Witam ponownie. Uff, chyba nie wytrzymam i założę temu Sir Arturowi tą nową zbroję. Nie wiem, może spieprzę postać, co <laughs> to nie będzie już kolczuga z brązu. Ciężka zbroja, tylko zbroja średnia, czyli jakby lekka. Ale on ma nawet ten hełm też. No, zakładam do kompletną mu jeszcze zbroję. Mam nadzieję, że powinien iść i on ma w ciężkim pancerzu już tu nawet tyle, nie no. To bym zmarnował 4. A ona nie może założyć? Ona nie ma w ciężkim pancerzu. W średnim pancerzu może być mistrzem. Ale on może sobie pozwolić na niewcelowanie, bo będzie leczył podczas walki, a ona nie może sobie pozwolić na niewcelowanie. To bym zmarnował 6 punktów. Bym zmarnował. A po co ja mu dałem w ciężki pancerz? Żebym ja wiedział, że on taką zbroję będzie miał. Jeszcze eksperta mu wykupiłem. Może spróbuję, jak krasnoludka w tym chodzi. Ale ona nie będzie w nic wcelowywać. Przecież ta zbroja to normalnie jest okropna. <laughs> To spróbuję. No. Spróbuję krasnoludce dać. Zobaczymy. Trudno. Stało się. Potwierdź. No załóż. Ach, ty musisz mieć eksperta w średnim. Ojejkuś. To nawet nie założy. I ona ma minus 12 do ataku. Bo przed kolczuga z brązu. Bo ją też trzeba wyszkolić. Ojejkuś, ta zbroja no nie pasuje mi do niczego. Nie pasuje mi do postaci. Ani ten topór też mi nie pasuje. Co tu jest? A, te kwiaty.
What a perfect day to begin a journey.
Tak, fajny dzień, tylko że nie wiadomo, co mam zrobić z tym toporem. Ani nikt go nie chwyci, ani ten... O, zakreśliłem kawał mapy. Ani ta zbroja. Ta zbroja może być fajna. Jak się rozwinie. No, zwiedzają stepy. Nie w tą stronę. O, już prawie wszystko jest zwiedzone.
Jeszcze tylko nie byli tu. Fajnie się pochodziło po świeżym powietrzu. O, no ładnie, tu trochę jest do odwiedzenia, tu to następnym razem. Teraz pójdziemy może tu w te okolice. Macie energię magiczną? Macie. A tutaj co jest? Aha! To jest ta dziwna kapliczka. Tu jest obelisk. Dobra. Idziemy dalej. No to było niezakreślone. O. O, teraz to jest zamek Port Hameln, ale jeszcze do niego nie wchodzimy. Tu trochę pozakreślamy. O, widzimy z przodu są zwierzątka.
There are enemies ahead.
Idą. Strzelamy. Przytrzymamy je może trochę. Zostały wilczki.
And stay down.
Jeden padł. Strzelać. A, podchodzą. Dobra. Strzelaj. Ładnie tym ogniem. No i teraz idą już pająki.
He's far from
Chybiła, nie przytrzymała go. Wieniec znowu. Przytrzymaj go. Dobra.
And stay down.
Jeden dostał na odległość, bardzo dobrze. Drugi podchodzi. Przytrzymaj. Chyba go przytrzymała. Ole, krytyk mu wyszedł. To chyba jednak daje tego krytyka, ten wzmacniacz magii. Ale potężny mu krytyk wyszedł.
And stay down!
Dwa pająki załatwione na odległość, wspaniale. Odpoczniemy. Widzimy z przodu obelisk.
Wait, you hear that?
Przestań straszyć ludzi.
Nah, no, it's nothing.
O, nic. No super. Czyli mamy następny obelisk. Spacja. Czytaj dalej.
We're here to help.
Wskazówki. Oto wskazówki udało się zgromadzić. Twoja podróż zaczyna się u wrót morskiej przystani. Teraz zrób 10 kroków w kierunku Morza Sztormów.
Dalej. Morskiej przystani. A ja w morskiej przystani to nie. To ja nie jestem. Ja jestem w Sorpigal. Czyli jak trafimy... Tu jest skrzynia. Jak trafimy do morskiej przystani, wprowadzenie tekstu. Co porusza się z gracją większą od rymu? Uwielbia opadać, ale nie potrafi się wspinać. Czyli zagadka. Skrzynię otwiera zagadka. Niesamowite, nie? Najpierw wydawało mi się, że to jest mgła. Ale to nie jest mgła. To jest woda. Oczywiście.
This looks powerful.
Mamy sandały. Mamy sandały i je identyfikujemy. Joydra, chodź tutaj. Magu. Co my dostaliśmy z tej skrzyni? Te sandały. Przed światłem czarodziejskie sandały. Pancerza 1 wartość tylko. Odporności na magię światła do maksymalnego poziomu many. Czyli to jest przydatne dla... No to oczywiście dla czarodzieja. No to weź sobie te sandały. A ty nie masz nic. To może też takimi wzmacniaczami będziesz walczyć. Magii powietrza, do biegłości magii światła. Ty w ogóle nie masz nic, ty niczym nie... Nic nie trzymasz. Tylko łuk. A ty byś potrafiła wziąć topór? <laughs> Nie, oczywiście, że nie, no tylko tak. Tak się spytałem. Włócznie byś wzięła. I broń dwuręczną byś wzięła. Żartujesz? Pokaż mi to. Toporem na poziomie ekspert. Broń dwuręczna nowicjusz. Tak. To już oczywiście pozamiatane. Z tym toporem. Muszę stworzyć chyba taką drużynę, w której będzie topór i lekka zbroja. Ciekawe, czy jakiś może ork by tak. Tu jest ta skrzynia. Bierzemy. Mam trochę przedmiotów. I to takich niewykorzystanych widzę. Nie ma to jak pozakreślać mapę. Zawsze się coś znajdzie. I jakie ładne widoki.
O, teraz idziemy aleją wśród drzew. Koło rzeki. Wstaje nowy dzień. Skrzynia była już otwarta. A tu jak ładnie zasadzili drzewka.
It's the perfect day to begin a journey.
A ten co? Padł. Biedaczysko. Idealny dzień, żeby rozpocząć przygodę. Mostek i rzeczka. No, nie spowalniaj. Oblicza mocno. Ojej, jak on oblicza. Po prostu pogadamy z nim. Imperialny gwardzista. Napadli nas bandyci. Wciąż po nich sprzątamy. Droga do morskiej ostoi jest na razie zamknięta. To jest odstępstwo od... Tu jest skrzynia, widzę. Od Might and Magic. Trochę mnie chroniące, ale ja nie chciałbym być tak chroniony. To jest takie trochę taka liniowość. Might and Magic można było sobie pójść wszędzie. Najwyżej się szybko traciło głowę, nie? Starych Might and Magic. No, przyznaję, że po tym okresie, który już grałem w to 10. Might and Magic, tutaj zaznaczę, że jest fontanna. Doszedłem do wniosku, że to też jest Might and Magic. To jest prawdziwy Might and Magic. No, troszkę taki nowocześniony, no trochę taki już ma wpływ tych takich wspaniałych konsol. Ale jednak to jest Might and Magic. Fontanna, tak? Trzyma ducha tamtej gry, tak? Fontanna, tu się czego napijemy. Co to jest? Właśnie, to jest to. Pamiętamy, jak chcieliśmy wchodzić do wody. Zawsze się pokazywał taki napis. Potrzebne jest błogosławieństwo Szalasy. A tu jest błogosławieństwo Latha. Napiszemy to. Oj, tu jest nawet. Błogosławieństwo Latha. Chyba tak się pisze, tak? Nie jest pewien, jak to się tak to... Przez y? Tak, Latha. No dobrze. Czyli błogosławieństwo Szalasy to nie jest czar. Tu są smoki, prawda? W tej grze. Pokażę wam zaraz. No gdzie jest? A, tu.
I tu błogosławieństwo Arkatha, tu Sylwany, Malasy, Szalasy, Szalasy, błogosławieństwo Szalasy nie zdobyto, ale jak zdobędziemy to błogosławieństwo Szalasy, prawdopodobnie będziemy mogli wchodzić do wody. Latha. O, jakbyśmy zdobyli błogosławieństwo tego smoka, Latha, to byśmy mogli prawdopodobnie wejść tu. Tak? A co to właściwie jest? O, tam u góry coś jest. Ciekawa sprawa, nie? No, także Might and Magic daje na wysokości, że tak powiem. Daje czadu i... Czy tu przypadkiem czegoś nie było?
I feel stronger.
W tym wczesnym dostępie tu chyba była beczka, może mi się wydawało. Nie. Dobra. Czyli no fajnie się w to gra, no. Polecam, no.
As the raiders arrived in front of Castle Port Meyrin, they immediately realized something was wrong.
Gdy poszukiwacze dotarli pod zamek Portimon, natychmiast zdali sobie sprawę, że coś jest nie w porządku.
Dead bodies were scattered in front of the castle gates, some of them wearing the livery of the Imperial Sentinels. The others were humans, but their dark armor bore no emblems. Whoever they were, they had attacked the castle, and the battle was still raging on inside.
Gdy poszukiwacze dotarli pod zamek Port Meyron, natychmiast zdali sobie sprawę, że coś jest nie w porządku. Przy bramie leżały zwłoki żołnierzy, niektóre odziane w stroje imperialnych gwardzistów. Inne należały do ludzi, lecz na ich ciemnych pancerzach nie było żadnych symboli. Kimkolwiek byli, zaatakowali twierdzę, a bitwa wciąż trwała w murach. Dalej. No to chyba wejdziemy, zobaczymy, co tam się dzieje. Jak już tutaj zeszliśmy, no to zobaczymy, co się dzieje w tym zamku Port Meyron. Trochę zwiedzimy zamku Port Meyron. O, jest. Kapitan straży. Hej, wy tam! A więc Peren wreszcie ruszył swój ciężki tyłek i przysłał posiłki. Zarządca i jego ludzie wycofali się do kasztelu i stawiają zaciekły opór. Z waszą pomocą może nam się udać wedrzeć do środka i raz na zawsze pozbyć się tego pupilka imperatorowej. Natychmiast zgłoś się do Iwena. Przy okazji, jak dużo macie ludzi? Chwila! Nie jesteście ludźmi Perena. Do broni!
There are enemies ahead.
Czyli pomylił nas z ludźmi Perena. A Peren, to czytaliśmy taką notatkę na tych polach tu obok, na tych stepach, że Peren to był taki przestępca chyba, nie? Żeby go tak odepchnąć. Czy tak podchodzi, ja będę go odpychał. No, <laughs> poszedł do tyłu. To naszypować go trochę. Oj, mogę go jeszcze przytrzymać roślinkami. Dobra, odepchniemy go. Podszypować. Tak, i roślinkami go. No bardzo dobrze. To jeszcze kulka.
And stay down.
No i tam stoisz, tak. No jak mogłeś pomylić nas z jakimiś zbirami? No chłopie, no co ty. No nie pomyłka, no facet, no. Dobra. Łykniemy sobie. Mamy trzy tylko takie, a takie. Może nie będziemy tak mocno łykać. A tam. Jest książka, tak? Przeczytamy, co tutaj jest.
It smells musty in here.
Powiadomienie. Uwaga, uwaga. Niektóre pomieszczenia zostały zamknięte do odwołania z powodu fatalnego stanu podłóg i sklepień. Szczególną uwagę należy zachować w skrzydłach północnym i wschodnim. Gwendal, kapitan pretorianów. Północnym i wschodnim. Ej! Dawaj cienie.
I feel stronger.
Tu mamy drzwi, tak? Otwierają się?
Oh, I don't feel so good.
Otwierają. O ja, ale dostaliśmy. No to my też mamy was sposoby łucznicy. Ona już oczywiście straciła. Odtrój się. Rzucimy taki czar. Płaszcz cienia. Okrywa drużynę cieniem, dzięki czemu kolejny atak jakiegokolwiek przeciwnika nie trafia cię w ciągu kolejnych 6 tur.
I feel stronger.
On zabezpiecza przed jednym atakiem, no ale na 6 tur. To jest magia ciemności. Podleczymy elficę naszym kapłano krzyżowcem. Podchodzą, tak? Jeszcze ich nie widzę, nie widać. Możesz rzuć kamienną skórę. O, nasączamy się, widzę. Odpocznij. Ty już rzucimy niebiańską tarczę. Dobra, jesteśmy gotowi do boju. Myślałem, że wyjdą już. Stracimy jedną turę.
Dobra. No niech podchodzą. Jeszcze? Wyszli. Jeden łucznik, jeden bojownik. Rozbójnik elita. No to mój kwasem.
You spy
Na powitanie. Iskry. To jeszcze jest. O, rozbójnika, bojownika. Ty może sprowokuj tego. Chybienie i oczywiście płaszcz cienia. Jedno uderzenie udało się, nie? Zaabsorbować. No to co robimy dalej? A kwasem. Iskry. Tu zablokowali. Ale ten padł. No to dobić dranie. O, ten krytyk mu wyszedł. Jemu to chyba poprawia. Ten wzmacniacz magii. Krytyki zadaje i to mocne. Zaczniemy. Dobra. I to chyba zakończymy, bo już odcinek się kończy czas. Czyli do następnego odcinka. Na razie, do widzenia.